Dzień dobry bardzo, witam Was serdecznie. Witam Was z mojej sypialni. Witam Was. Za mną w tle stoi szafa. Wiecie chyba, co chcę przez to powiedzieć. Zapraszam Was na film, na vlog, w którym między innymi będziemy porządkować moją szafę. Widzicie moją skwaszoną minę, ponieważ nie lubię sprzątać, nie chce mi się tego robić, no ale pogoda jest już taka, a nie inna, że jakby nie pozostawia wiele do życzenia i słuchajcie, trzeba to w końcu zrobić, a poza tym, no jak już się za to zabiorę, to to już będzie zrobione. Czeka mnie od cholery roboty, bo jak wiecie, ja zawsze wyrzucam wszystko, co mam, segreguję i zamieniam sezonami, po prostu sezon zimowy chowam gdzieś głęboko, upycham w szafie, a sezon letni, wiosenny, lżejsze takie ubrania jakby trzymam bardziej na widoku, dlatego z tym jest tyle roboty, dlatego mi się nie chce za to zabierać. Poza tym, jak robiłam zresztą już taki filmik, w którym sprzątałam swoją szafę na sezon jesień-zima i wtedy jeszcze nie mieliśmy tej szafy, którą widzicie za mną i rzeczy są schowane w łóżku. Teraz musiałam sobie opracować zupełnie nowy system, gdzie, co, jak będę trzymać, jak będę chować te rzeczy. Także mam nadzieję, że dzisiejszy filmik przypadnie Wam do gustu. Kawa w dłoń. Ja już mam ten system w głowie i zabieramy się do roboty. Dzisiaj, słuchajcie, jest nareszcie przepiękna pogoda. I to, że świeci słońce, to nie oznacza wcale, że jest arktyczne <laughs> powietrze. Także bardzo się cieszę. Ja jestem trochę prześwietlona, bo jak wiecie, nagrywam w sypialni, nagrywam przy oknie, bo tutaj mogę usiąść. I słuchajcie, jaki jest mój system, jeśli chodzi o sprzątanie szafy? Ja nie uznaję półśrodków. Ogólnie nie uznaję półśrodków. Wywalam wszystko na jedną kupę. Popłaczę sobie trochę nad moim losem i sprzątam. Po prostu wszystko segreguję, rzeczy, nie wiem, jakieś zniszczone, poplamione, te, w których już nie będę chodzić, pozbywam się ich. I teraz tak, tak jak już Wam powiedziałam, ja sprzątam sezonami, czyli sprzątam w szafie 2 razy w roku, dla kogoś dużo, dla kogoś mało. Mi się ten system sprawdza i tak jak mówię, no dzisiaj będę chować wszystkie swetry, jakieś, wiecie, grube kurtki, czy nawet jakieś takie spodnie, które są dla mnie wyjątkowo zimowe. Schowam też moje takie cieplejsze, jakieś takie włóczkowe sukienki, wyciągnę te lekkie, zwiewne i wydaje mi się, że z racji tego, że jest ta szafa, zabraknie mi wieszaków, bo ja jestem fanką wieszaków i jakbym mogła, to bym wszystko miała pozawieszane na wieszakach, więc na pewno przydałoby mi się dużo więcej wieszaków, ale no nie mam ich, więc Potrzebna będzie wizyta w IKEA, ale to wiecie, na spokojnie, nie planuję takowej jakoś szybko, dlatego że ja do IKEA też <laughs> jeździć nie przepadam. No ale dzisiaj zrobimy to, co możemy. Wszystko wyląduje w jednym miejscu albo w dwóch, bo mam rzeczy tutaj i w szafie na korytarzu. No i wszystko sobie posortujemy. Pokażę Wam niektóre z moich ulubionych rzeczy, a o niektórych sama pewnie sobie przypomnę, także nie ma co przedłużać. Zapraszam do roboty. Jak widzicie, wywaliłam z szafy, sorry, jesteśmy w korytarzu, więc tutaj mam tak ciemno. Jak widzicie, wywaliłam z szafy wszystkie swoje swetry, takie grubsze rzeczy. Teraz je poukładam. Przyniosłam też z sypialni jakieś takie właśnie sukienki, o których Wam mówiłam, które są no ewidentnie jesienno-zimowe. I tutaj postanowiłam na korytarzu, jeszcze jedna wisi, <laughs> na korytarzu mieć właśnie takie rzeczy jesienne, zimowe, a tam w szafie mieć już takie typowo letnie. Także do dzieła składam i przechodzimy do tamtej szafy, bo tam to się dopiero będzie działo. No dobra, i teraz tak, tutaj mam wszystkie spodnie, tutaj, sorry za ten widok, ale tutaj mam dżinsy materiałowe i takie cieplejsze i letnie, i tutaj domowe, czyli moje leginsy i dresy. I przechodzimy tutaj do półki obok i tam z tyłu, z tyłu mam najgrubsze <laughs> swetry w domu. Tutaj mam koszulę z przodu, których na szczęście nie muszę zakładać, a tutaj jakieś zimowe spódnice, sukienki i takie cieńsze sweterki, które uważam, że pasują cały rok. Także tak to wygląda w korytarzu. Dzień dobry, czy ja mogę zająć Pani łóżko, bo chciałabym tutaj wyrzucić rzeczy do sprzątania i poukładać je. Czy byłaby Pani taka miła dla mnie? Proszę Panią. Proszę Panią. Halo.
No i co, jak ja mam teraz rzucić tu rzeczy? Mój kochany chlebek. Zobaczcie, jak wygląda. Jak bochenek chleba. Idealnie. Słuchajcie, teraz jest jeszcze gorzej, bo tutaj są wszystkie moje rzeczy letnie, te jesienne, zimowe, powiedzmy, że są w miarę ogarnięte. Dzień dobry Państwu, chodź, przywitasz się. Oj. Dzień dobry, dzień dobry, matka oszalała i sprząta. Ale słuchajcie, te rzeczy letnie muszę przebrać. Muszę jakoś umieścić do tej szafy i powiem Wam, że mam taki plan, że teraz po prostu je poukładam i poskładam, no tam, gdzie przewidziałam im ich nowe miejsce. Natomiast tylko nie właź na środeczek. Natomiast będę chciała się części z tych rzeczy pozbyć i to tak ewidentnie, bo definitywnie, bo powiem Wam, że teraz nawet jak je wyjęłam, to już kilka rzeczy wpadło mi tak w oko w tym sensie, że no nie, no ja już w nich na pewno chodzić nie będę, nie czuję się w nich dobrze, nie czuję się w nich komfortowo, także dzisiaj to po prostu posprzątam, żeby wiecie, żeby mieć już to z głowy. Natomiast jeszcze jeśli chodzi o taką segregację, to na pewno to przede mną, ale wiecie, to już nie, że tak powiem, nie do kamery, tylko to już tak jak sama będę miała naprawdę wenę i czas na to i w ogóle nastrój. Nie, nie, nie właź mi tam. Także tak, do roboty, składamy to wszystko. Mariusz przyszedł dzielnie potowarzyszyć, Bułka śpi w łóżku, a ja składam.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling, you keep bluffing, you've got nothing.
Sorry za kadr, ale powiem Wam szczerze, że trochę się pogubiłam. Dzieci ze mną. Trochę się pogubiłam i trochę się zniechęciłam do tych porządków, bo powiem Wam, że szczerze przytłoczył mnie nadmiar. I ja Wam od zawsze mówię, ja Wam, moi mili, od zawsze mówię, że uważam, że nie kupuję zbyt dużej ilości ubrań i uważam nadal, że mam za dużo ciuchów. Ale wiecie co, jest mój błąd w tym, bo tak jak ja widzę niektóre rzeczy, ja po prostu je przekładam z sezonu na sezon i w ogóle w nich nie chodzę. I tak jak widzieliście wcześniej, przed chwilą, miałam ambitny plan zawieszenia wszystkich swoich sukienek w szafie, ale mam po pierwsze za małą szafę, za mało wieszaków i to się po prostu nie mieści. I teraz mnie naszło na to, że te sukienki, w których nie będę chodzić na co dzień, na wiosnę, lato, po prostu sobie poukładam z powrotem w kostkę, w słupek do szafy i naprawdę muszę zrobić taki przegląd. I powiem Wam, że czytam, o, może Wam zaraz przeczytam fragment. Jak wiecie, ja nie kupuję dużo ubrań. Naprawdę możecie u mnie zauważyć to, że chodzę typowo w basicowych rzeczach. I ja naprawdę Nie wiem, co ja mogłabym tu jeszcze chcieć. Znaczy, oczywiście są elementy, które trzeba dokupować co sezon albo wymieniać co jakiś czas, tak jak skarpetki czy jakieś takie basicowe koszulki, ale powiem Wam, że na przestrzeni lat naprawdę, mimo tego, że ja dużo nie kupuję, sporo mi się tego nagromadziło. I ja po prostu tego wszystkiego nie przechodzę i będę musiała się części rzeczy pozbyć. Tutaj na przykład macie takie sukienki, tutaj, tutaj, w których chodzę tylko na takich wakacjach, w sensie nie w Polsce. Poczekajcie. Kituś, tędy nie wchodzimy. Proszę, tędy wchodzimy. Tu jest wejście twoje. Halo, myszko, tu jest wejście. Tak. Także, tak jak mówię, trochę mnie znowu przytłoczyła ta ilość, bo naprawdę mam wiele rzeczy i to mi tylko pokazuje, że totalnie ja znowu nie mam potrzeby kupowania ubrań, bo jak widzicie, tego jest dużo i naprawdę z tego da się coś skomponować. Tak jak mówię, część rzeczy tutaj będzie do pozbycia się, natomiast właśnie takie porządki w szafie też mnie zniechęcają do zakupów jakichś sezonowych rzeczy. Maniuśku, spokojnie, tutaj jest kotek. Do zakupu właśnie jakichś sezonowych rzeczy, dlatego zawsze sprawdzam składy, bo tutaj na przykład mam sukienkę poliestrową, ale jakby ja kupowałam ją z takim zamiarem, żeby wrzucić ją do walizki i ja ją wyjmę tak jakby była wyprasowana, chociaż wyprasowana nigdy nie była. Także no, jeśli macie ochotę na zakupy, to wyrzućcie sobie wszystko ze swojej szafy i zastanówcie się, czy naprawdę czegoś potrzebujecie. Maniuś, możesz nie gryźć łapki na filmie, jak już leżysz tu jak król. Także słuchajcie, ja nie daję się ponieść jakimś sezonowym trendom, bo one są tylko na chwilę. Co mam Wam powiedzieć? Zanim mówiłam, nie zmieszczę się w szafie, mam za mało wieszaków, a i tak uważam, że nie kupuję dużej ilości ubrań. Pokazuje mi to tylko to, że ubrania wcale nie muszą być na jeden sezon, że jak o nie dbacie i też rotujecie je, że wybieracie większą ilość, to one się wcale jakoś mega mocno nie niszczą. Także tak, ja słuchajcie, staram się to jakoś ogarnąć i muszę sama ze sobą dojść teraz do porozumienia, dojść do siebie. Mariusz! No bo się tego trochę zrobiło sporo, ja też zapomniałam, ile ja rzeczy na lato mam i tak naprawdę teraz poza tymi basicami nie będę kupować nic. Chociaż tutaj są też, tak jak mówię Wam, rzeczy sprzed ładnych paru lat, w których ja już nie czuję się za dobrze i muszę z tym zrobić porządek.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling, you keep bluffing, you've got
No dobra, słuchajcie, na ten moment chyba mogę powiedzieć, że mamy to. Tutaj nastąpiła delikatna roszada i tamte swetry, które <laughs> widzieliście wcześniej, schowałam do szuflady, do łóżka, a tutaj postanowiłam po prostu schować sukienki, w których nie chodzę na co dzień, oraz takie, których po prostu nie da się zawiesić na wieszak, bo zjeżdżają, bo są na ramionczkach. Także z tyłu są jeszcze te takie cieńsze sweterki i koszule, jak możecie zauważyć, a tutaj sukienki na każdą porę roku i chyba na każdą okazję. I przechodzimy tutaj, tutaj mamy dżinsy, tak jak Wam pokazywałam, spodnie materiałowe, tak, dobrze widzicie, dwie takie same pary, i spodenki, spódnice, shorty letnie. I teraz przechodzimy do szafy. A jeśli chodzi o moją szafę, to już Wam pokazuję. Po pierwsze, w tej mojej takiej długiej części mamy sukienki, w których raczej wiosną i latem chodzę na co dzień, które mi się najlepiej sprawdzają. I wiecie, to też nie jest jakby już na stałe, tak? Ja to sobie będę weryfikować tutaj, w czym chodzę, w czym nie, ewentualnie będę dokładać z tamtej szafki, ewentualnie chować jakieś. I tutaj mamy koszulki, w których na pewno będę chodzić, jak widzicie, ogromny przekrój <laughs> kolorystyczny, ale tak to u mnie wygląda. Sukienki mogą być pstrokate, bo to wiecie, jest jakby jeden element, a jednak góry, no to takie, jak widzicie, nudne. W idealnym życiu tutaj widzicie jeszcze wieszaki właśnie na spódnice i na shorty, ale nigdy takich wieszaków nie miałam, więc muszę dokupić. Tutaj nie ma już ubrań, tutaj są pościele i ręczniki. Także tak wygląda, słuchajcie, moja szafa na ten moment. No, trochę tego jest, co? Także słuchajcie, jeśli uważacie, że macie za mało ubrań, że potrzebujecie totalnych zakupów, wymiany garderoby, okej, no to jeszcze wymiana to co innego, ale że nie macie się w co ubrać, ja naprawdę gorąco zawsze będę zachęcać Was do tego, żebyście znieśli wszystkie, podkreślam, wszystkie swoje ubrania w jedno miejsce. To Was trochę otrzeźwi. Tak jak mówię, ja nie kupuję dużo, a uważam, że nadal mam za dużo. Prawda jest też taka, że od kilku ładnych lat zwracam uwagę na składy i ja kupuję rzeczy raczej dobre jakościowo, które jak widzicie służą mi dłużej. Dlatego też proste fasony, wzory, tutaj może więcej kolorów, ale to nie są sezonowe rzeczy, to nie są jakieś trendy. Zresztą znacie moją szafę, widzicie, w czym chodzę na co dzień. Teraz właśnie tak dla przykładu to jest koszulka z second handu, która ma 6 albo 8 lat, także no jak widzicie, to u mnie jest w ten sposób. Ja lubię modę, lubię się bawić wyglądem, ale nie na tej zasadzie, że często kupuję ubrania. Teraz już wiem, co mam. Na pewno, tak jak mówię, w wolnym czasie będę chciała się skupić na takiej selekcji, żeby pozbyć się tych rzeczy. I to wiecie co?
Naprawdę o wiele łatwiej, <laughs> podeprę się tak, o wiele łatwiej jest kupić w dzisiejszych czasach, niż pozbyć się tej rzeczy bez poczucia straty. Wiecie, bo ja mam na przykład dużo takich ubrań, których szkoda mi, nie wiem, no wyrzucić na śmieci czy przerobić na tak zwane szmaty, a nikt nie chce ich kupić, bo ja, wiecie, miałam konto na Vinted i próbowałam wystawiać te rzeczy i powiem Wam, że dla mnie to jest dramat. Zresztą ja też już Wam kiedyś o tym mówiłam. Mi się nie chce użerać z dziewczyną, gdzie ja chcę sprzedać sukienkę za 20 zł, a ona się licytuje o 2 zł, o wysyłkę, muszę jej wysłać jeszcze 10 dodatkowych zdjęć, po czym ona wyświetli tę wiadomość i nawet nie odpisze. I wiecie, ja mam takie złe doświadczenia, najchętniej chciałabym po prostu spakować te rzeczy, żeby ktoś przyjechał, odebrał wszystkie naraz i dziękuję, pozdrawiam. I wtedy byłabym usatysfakcjonowana. No ale niestety nie ma tak łatwo, także ja Wam będę mówić zawsze, jeśli chcecie coś zakupić, to dwa razy się zastanówcie. Zastanówcie się, czy potrzebujecie tego w swojej szafie, czy może macie już podobną rzecz. Jak widzicie, u mnie jest wiele sezonów, w sensie wielosezonowe, wieloletnie rzeczy, ale nadal dobrze mi służą, także to tyle, słuchajcie, idę zjeść, bo jestem po prostu głodna. Jestem jeszcze w szoku. Tutaj chciałabym bardzo, bardzo bym chciała właśnie dokupić te wieszaki na spodenki, na spódnice i wtedy fajnie by to wyglądało. Tutaj muszę jeszcze ogólnie poprzekładać tutaj kolorystycznie, bo jestem, jak widzicie, u mnie musi być tutaj wszystko kolorystycznie pozgrywane. Te sukienki też będę jakoś ogrywać, ale to już nie na filmie. No i tak jak mówię, te sukienki na pewno też będę urotować, bo jakby mi jest ciężko przewidzieć, w czym ja się będę sobie podobała i w czym będę się dobrze czuła tej wiosny, także możliwe, że kilka z nich wyfrunie tam do szafy na tą kubkę, na kubkę tak zwaną poczekalnią, a inne po prostu przeniosę tutaj. No ale tak wiecie, to są takie moje obstawiania co do tego sezonu, także zamykam szafę. Mam nadzieję, że taki filmik przypadł Wam do gustu, a ja...
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought
U mnie wszystko musi być poukładane, każdy smak i tam wiecie, jest wzdłuż, muszę widzieć każdy smak, co to jest. Muszę mieć dla bułki zapas tego tuńczyka. Tutaj mam feringę poukładaną, tam z tyłu, oj, chyba nie będzie widać, właśnie ta smilla i ten kurczak, którego ona na razie nie chce. Tutaj mam feringę smakami poukładaną. Wszystkie naklejki muszą być z przodu, bo ja muszę widzieć, co dziecku daję. Tak, i tutaj mam tu wypasioną, jak ja to mówię, kosmę.
Także proszę bardzo, tak to wygląda. No i czekam jeszcze właśnie na drugą dostawę, która dopełni na pewno tą półkę i wiecie co, czasami dostaję pytania, na ile czasu nam starcza takie zaopatrzenie. Różnie, naprawdę różnie. Mariusz je średnio taką jedną puszkę dziennie, a Bułka taką albo właśnie tą większą kosmę dziennie, plus do tego karma sucha. No i tam jakieś smaczki, ale wiecie, no o smaczkach nie mówię, bo to zależy. Ja swoje zwierzaki karmię karmą suchą i mokrą i <laughs> też od razu wam powiem, że ja nie zamierzam na ten temat dyskutować. Wiem, że niektórzy tylko karma sucha, niektórzy tylko karma mokra. No niech każdy po prostu karmi swoje dzieci i zwierzaki tak jak chce, także u nas tak to wygląda. Jeśli chodzi o Bułkę na ten moment, to głównie przede wszystkim kosma. Teraz będziemy też próbować tej feringi, a u Mariusza Rocco i Lukulus. Zobaczcie, jak mi się cudownie rozkwitły te tulipany. Ja staram się nie stawiać ich na słońcu, żeby jak najdłużej wytrzymały. Nawet, słuchajcie, żaluzję im zasłoniłam. Ale są przepiękne, zmieniłam im wodę, cudowne, takie wiecie, długie, takie konkretne. No, to chyba najpiękniejsze tulipany, jakie dostałam i wiecie co? Mam wrażenie, że aparat nie oddaje ich koloru. Cudowne są. A teraz słuchajcie, idziemy łączyć przyjemne z pożytecznym. To mój outfit, bo jest prawie 30 stopni. Idziemy wybiegać do Giego i po drodze zrobimy sobie randkę, wstąpimy po pizzę i pójdziemy do parku. Co ty na to?
To był mój pomysł.
To dlatego pytam, co ty na to?
No to jak był mój pomysł, no to chyba dobrze.
A ty co na to? Ty jesteś zadowolniony? Idziemy? Chodź, idziemy. Zobaczcie, otworzysz? Zobaczcie, jaką mamy randkę. Piesek biega, kopie metro. A my tutaj, aż mi się głos załamał.
Po sąsiedzku.
Oj, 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 smacznego! Słuchajcie, brudny ten shaker jest. Tym oto pozytywnym akcentem z Mariuszem szukającym pizzy w pustym kartonie. On robi unboxing po prostu. Zakończę dzisiejszego vloga.
Nie, ale nie śmieć.
On naprawdę to porozwalał.
Ale nie śmieć. Ty. Mariusz.
Zakończę dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik przypadł Wam do gustu.
Już spokój.
Ja jestem trochę zmęczona tym, słuchajcie,
Zostaw. Przepraszam, ale pies tutaj brudzi.
sprzątaniem szafy, także pizza się należała. Poza tym mamy dzisiaj takie nasze małe święto. No i tak, mam nadzieję, że widzimy się już jutro. Pa!